Sebastian Karpiel Bułecka ze specjalnymi życzeniami dla Lewandowskich. Wyznał, co myśli o ich ślubie. Wczoraj odbyło się już drugie wesele w życiu Anny i Roberta Lewandowskich. Z okazji dziesięciolecia złożenia swojej pierwszej przysięgi para postanowiła ją odświeżyć i przy okazji zorganizować przyjęcie. Wśród gości znalazła się między innymi Sebastian Karpiel Bułecka. Sebastian Karpiel Bułecka o drugim weselu Lewandowskich. Sebastian Karpiel Bułecka został zaproszony na przyjęcie wraz ze swoją żoną, Pauliną Krupińską. Po wydarzeniu muzyk opublikował w mediach społecznościowych zdjęcie z ukochaną i już nie taką młodą parą. W opisie krótko podsumował wydarzenie i złożył życzenia Lewandowskim. Niech wam Bóg błogosławi na dalszą drogę życia. To była wielka radość móc towarzyszyć wam w tym wyjątkowym dniu. Jak Sebastian Karpiel Bułecka i jego żona wyglądali na przyjęciu Lewandowskich? Sebastian Karpiel Bułecka od lat znany jest z tego, że jego styl opiera się na klasycznej, męskiej elegancji z delikatnymi rockowymi elementami. Wczoraj jednak skóry czy botek nie założył. Miał na sobie szary, trzyczęściowy garnitur i błękitną koszulę, która w pewnym momencie musiała zostać pokaźnie rozpięta. Paulina zaś ubrała letnią, ale mimo to elegancką suknię w kolorze lilakowym z kwiecistym wzorem. Ciekawe wiązanie na środku brzucha odsłaniało jej żebra oraz pokaźny dekolt. Kto jeszcze był na imprezie Lewandowskich? W zasadzie nikt, poza oczywiście organizatorami i zaproszonymi, nie spodziewał się takiej imprezy w wykonaniu Lewandowskich. Udało im się dochować ją w tajemnicy, dlatego na miejscu zabrakło nieproszonych gości. Kto więc się pojawił? Po fotkach, które już pojawiły się w sieci, widać, że było to gwiazdorskie, ale bardzo różne towarzystwo. Nie zabrakło kolegów z boiska Roberta, choćby Sławomira Peszki czy Wojciecha Szczęsnego, ale byli również inni znajomi, na przykład Quebonafide czy Cezary Pazura.